Powitać Państwa łufów z tej strony Piesełał. A to jak widzicie jest, moi drodzy, kolejny odcinek z poradnika do, jak to się nazywa, naszego kochanego Mekanizmu. Tak. Moi drodzy, dzisiaj mamy poradniczek z Mekanizmu. Oglądacie to w niedzielę, tak? Wypuszczam to w niedzielę. Także więc w poprzednim odcineczku patrzyliśmy, jak zrobić oczywiście tu nasz kociołek, o, kociołek, no, jak zrobić kocioł i wiele innych. Parę wodną sobie przetransportujemy tutaj dalej. No a dzisiaj w odcineczku pokażę wam, jak zrobić właśnie turbinę przemysłową, przynajmniej tą najłatwiejszą. To zależy już od was, względy estetyczne tej turbinki. Także więc przechodząc już do poradnika, jeszcze tylko wspomnę, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, jeśli jesteście nowi, a dla osób, które mnie już oglądają, bardzo dziękuję za to wszystko. No i co? Zaczynajmy. Do tego, żeby móc zbudować naszą turbinkę, potrzebować będziemy takich bardzo fajnych, fajnych elementów jak obudowa turbiny. Tak, obudowę turbiny potrzebujemy, żeby, wiadomo, była obudowa i wiele, wiele innych. Buduje się ją dosyć łatwo. Dajemy sobie sztabki 4 stali i jedną sztabkę osmiu. Tak, zaraz wam tu pokażę. Obudowa turbiny. I dostaniemy przez to 4 obudowy turbiny. Dalej, potrzebować będziemy też zaworu ciśnieniowego. Co za tym idzie, potrzebujemy 4 właśnie obudowy turbiny i jeden zaawansowany zestaw elektryczny. Jak to można rzec? O, i usunąłem jeszcze. <laughs> Zaawansowany zestaw. Układ sterowania, dobra, układ sterowania. Do następnych rzeczy potrzebujemy wyciąg turbiny, który jest właśnie, o, to jest nasz wyciąg turbinki, jak widzicie. Do niego potrzebujemy też 4 bloki obudowy i kratę. Do następnego potrzebujemy szkła strukturalnego, które nam będzie ładnie prześwitywać i pokazywać, co się dzieje wewnątrz turbiny. Także więc potrzebujemy 4 nasze kochane sztabki stali i jedno szkło, żeby mieć 4 szkła strukturalne. Potem takie coś jak, uwaga, cewka elektromagnetyczna. Tak, cewka elektromagnetyczna, której będziecie potrzebować 9, nieważne jaka to będzie turbina. Można zrobić ją oczywiście taką, jaką chcecie, czy wyższą, czy niższą, ale do minimalnych rozmiarów, nawet czy do minimalnych, czy do najwyższych rozmiarów potrzebujecie przynajmniej te 9 cewek elektromagnetycznych, która mi się zdaje, że to jest jedną z droższych rzeczy do zrobienia, bo potrzebuję mieć, uwaga, 4 sztabki złota, 4 sztabki stali i akumulator. Akumulator to jest dosyć też w miarę łatwa sprawa, bo sztabki złota, redstone i wzbogacony stop. Żeby mieć dalej, potrzebujemy zawór ciśnieniowy, który będzie się znajdował, o, jak widzicie tutaj, za szkiełkiem, widzicie, tam jest zawór ciśnieniowy. Potrzebujemy 4 sztabki stali, 4 kraty i stop. Więc to nie jest coś bardzo ciężkiego. Następnie potrzebujemy mieć łopaty turbiny, które będą powodowały, że będą się one obracać na wale turbiny. Takim wirniczku. 4 sztabeczki oczywiście i znowu stop. Też nie jest to coś drogie. Najgorszą rzeczą to jest po prostu uzyskanie tej stali, bo no, stal jest praktycznie tutaj wszędzie używana. Do następnych rzeczy potrzebujemy mieć wirnik turbiny, który będzie się obracał i przekazywał energię do naszego, uwaga, kompleksu rotacyjnego. Oczywiście do niego też potrzeba 6 tutaj już sztabek stali i 4 stopy. Dalej, kompleks rotacyjny. Potrzebujemy 4 sztabki stali, 2 układy i 3 stopy. Jest to coś, co napęd przekształca rotację. Rotację zbiera i ją przekształca energię, tak jakby powoli. No energię taką jakby przenośną dalej, która idzie do cewek elektromagnetycznych, no i wiele, wiele innych. Budowa takiej oto turbiny jest dosyć, no, ciekawa, bo żeby zbudować taką podstawową turbinę, tak testowałem, moi drodzy, jaki może być minimalny rozmiar, to jest minimalny rozmiar turbiny. Przypominam, jest to poradnik 1.12.2 do Mekanismu. Nowsze wersje już się nieco pozmieniały, więc od razu Was ostrzegam. Do takiej minimalnej rzeczy na samą obudowę potrzebujemy mieć stack i 22 obudowy turbiny. Tak, do zbudowania tych innych elementów, czyli wyciągów turbiny, zaworów turbiny, potrzebujemy mieć osobno 48 aż obudów turbiny. To daje nam przeszło około 80. Nie jestem pewien, ale tak powinno gdzieś to być. Razem daje nam to 86, właśnie. 86 daje nam to. No i co? Minimalne rozmiary tego, co potrzebujemy, czyli 3 wirniki turbiny, jeden kompleks, nieważne jaka to będzie, jeden kompleks, 12 wyciągów turbiny. Oczywiście, moi drodzy, możecie dać jeden wyciąg turbiny, możecie dać, ale to po prostu też i zmniejsza efektywność turbiny, a zarazem estetykę, bo ładniej wygląda, jak wszystko jest, niż jak nic nie ma. Oczywiście, no wiadomo, najbardziej żerne są te wyciągi turbiny, które najwięcej zużywają naszego tutaj kochanego obudowy. No i co? Przechodząc dalej, potrzebujemy zawory ciśnieniowe 2, zawór ciśnieniowy zwykły i zawór ciśnieniowy turbiny. Przepraszam, pomyliłem się, zawór turbiny potrzebujemy 2. Zawór ciśnieniowy potrzebujemy 9 i 36 szkła oraz 6 łopatek. Tak, 6 łopatek to będzie 6 tak jakby naszych kochanych łopateczek. Więc to nie jest coś ciężkiego. Dobrze, bierzmy się do budowania. Tak, moi drodzy, weźmy się do budowy. Game mode 1, nie, game mode 0. Game mode 0. Dobra, i time set day, żeby się nam na nowo dzionek zrobił. No i weźmy się do budowy. Więc ona potrzebuje nam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bierzemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i 5 na 5 w sumie to jest, więc no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już podstawową, tak jakby stojaczka naszego kochanego. No i teraz potrzeba nam tu zbudować parę ciekawych rzeczy, czyli całe te insze inszości, jakie są nam tutaj potrzebne do tego wszystkiego. Oczywiście, żebym mógł wyjść za chwilę, bo okaże się, że pieseł nie może wyjść i dopiero będzie śmiechu trochę, bo będzie o nie, najgorzej. Musimy sobie dać takie trzy, wiadomo, przerwy. Oho, źle postawiłem. Więc trzeba znowu zrobić gamę mode 1 i w sumie zrobię to tak, że nie będę tak budował wszystkiego, ale chcę wam pokazać po prostu, jak to wygląda, bo no się zapomnę i nie chcę tutaj czegoś sknocić. Wiadomo. Cyk, dajemy tu, dajemy tu. Oczywiście jakbym robił za szybko te poradniki, to chciałbym, żebyście dali mi znać, że ej, pieseł, za szybko, za szybko, zwolnij tempo. Dobrze, moi drodzy, dalej dajemy raz, dwa, trzy, do góry kolejne. Cyk. No i to są takie słupki słupkowe. Same słupeczki takie. Tutaj dajemy sobie na bok. Cyk.
I mamy coś pięknego już. Dajemy wirniki turbiny, które trzeba shiftem trzymając skakać, bo inaczej się nie położą. Tak, one są takie właśnie, że się nam nie położą inaczej. Dajemy sobie kompleks rotacyjny na samej górze. Oczywiście łopaty turbiny też dajemy. Całe 6 łopatek tutaj przejdzie nam. Zawory turbiny to sobie na koniec zostawimy. No i teraz rzecz kolejna, czyli wyciąg turbiny będziemy potrzebować, a zarazem zawór ciśnieniowy, który musimy dać wokoło naszego kompleksu rotacyjnego, bo to jest ważna sprawa. Dalej dajemy nasze cewki elektromagnetyczne. Tak, na tym muszą się opierać nasze cewki, tak jak tutaj widzicie, o ceweczki, cewki elektromagnetyczne. No i damy sobie wyciągi turbiny. Raz, dwa, trzy, 6, cyk i 12. I teraz możemy praktycznie to już sobie zabudować. Wielkiej filozofii nie ma, tylko potrzebujemy jeszcze dać sobie nasze zawory. Nawet bez zaworów to jest, ale bez zaworów nie wprowadzimy tego wszystkiego. Jak widzicie, jest już to, co potrzebujemy. I cyk. Czyli wchodząca woda, wychodząca, w sumie wchodząca woda tylko, nie woda, wróć, wchodząca para, która zamieniana jest w energię, no i energia, która jest zabierana do, wiadomo, zbiornika. Jak ona działa tutaj, ta turbina? Właśnie Wam chcę pokazać, jak ona się naprawdę estetycznie super zachowuje. Jak widzicie, kręci niebagatelnie mocno. Tylko wiadomo, że się para skończyła, a no na to się nic już nie poradzi, że para jest jaka jest. No ale widać, że się kręci. Statystyki tej turbiny to, jak widzicie, jest ograniczenie. O, widzicie? Przepływ pary, zawory 8, otwory wentylacyjne 12, produkcja 6 ostrzy, czyli naszych łopatek i 9 cewek. Maksymalna produkcja to jest 1,64 MRF. Maksymalna moc wyjściowa to jest wyjściowa zory to jest 0 MBT, bo wody na razie nie posiadamy. Oczywiście wodę możemy sobie zrobić tak i ona będzie nam tam z czasem wychodzić, bo wyciągi turbiny tak działają. Oczywiście woda, żeby nam wracała, ale tak czy siak potrzebujemy mieć tych pomp, żeby dać naszemu tej koledze możliwość pracy. Ja to zrobiłem tak, żeby przygotować minimalnie chociaż, bo z butli do pary nie chciało mi to funkcjonować. Ale widzicie, jak się to ładnie kręci i ładnie nawet produkuje prąd. Co prawda jest to rzecz nieopłacalna, jeśli mamy boiler i ogrzewamy go tylko i wyłącznie spalanym blokiem węgla. Można oczywiście tak energię pozyskiwać, oczywiście, nie ma to nic za złe, ale nic na to się nie poradzi, jak to by powiedzieć wam, moi drodzy, nic nie poradzę na to, że no to jest nieefektywne. Do tego potrzebować będziemy reaktora, który zobaczycie już, moi drodzy, w następnym odcinku z naszego poradnika i wtedy będzie już większa zabawa, będzie dłuższy poradniczek. Także więc zapraszam was do lajkowania, subskrybowania. Dziękuję wam za to, że byliście. No i co? Mam nadzieję, że jakoś pomogłem z tym poradnikiem i widzimy się niebawem w następnych odcinkach. Pożegnać was, ufów, i do zobaczenia niebawem. Pa!